Cześć, witajcie w kolejnym filmiku o Waszej ulubionej platformie e-commerce. Dzisiaj opowiem Wam, co nowego pojawiło się w kreatorze stron, ale zanim do tego przejdziemy, krótkie ogłoszenie. Moja platforma e-commerce jest stosunkowo świeżym produktem na rynku, dlatego niewiele osób ma do niej dostęp. Ale przygotowałem dla Was wersję demo. Jeśli chcielibyście uzyskać do niej dostęp, możecie zgłosić się w komentarzu i będziecie mieli dane logowania do właśnie tego panelu. Zacznę od pokazania Wam, jak kreator stron wyglądał w sierpniu ubiegłego roku. Mam tutaj stary filmik, możemy sobie powiększyć. Nie będę za bardzo skupiał się na opisywaniu, co tutaj widzimy, tylko od razu porównam tą wersję z nową. Natomiast właśnie zobaczmy, jak nowa wersja wygląda. Przede wszystkim dużo więcej funkcjonalności jest dostępnych. Natomiast to, co jest najważniejsze, to właśnie to, że udało mi się w końcu przebudować tą aplikację na tyle, że jest faktycznie przejrzysta i opowiem Wam właśnie, które poszczególne elementy w głównej mierze zostały poprawione w ostatnim okresie. Jedna z najważniejszych zmian to jest redesign tego panelu z lewej strony. Po prostu wygląda to dużo bardziej przejrzyście, przyjemnie również dla oka. Mam nadzieję, że Wam właśnie się też podoba, jak to się prezentuje w tym momencie. Na pewno dałoby się poprawić, ale ten efekt jest bardzo fajny. Pokażę Wam to na przykładzie. Niech to będzie właśnie ten element i chciałbym go wyrównać do prawej strony. Od razu jesteśmy w stanie wzrokiem dostrzec taką opcję. Klikamy i widzimy, że już jest wyrównany do prawej strony, do lewej strony. Jest to bardzo proste. Oczywiście jest tutaj dużo więcej opcji, ale przykładowo właśnie margines też łatwo jesteśmy w stanie teraz dostrzec, a wcześniej, no niestety, problemy były bardzo, bardzo duże. Zobaczmy, jak to wyglądało wcześniej. Wcześniej musieliśmy zobaczyć, że to jest margines zewnętrzny. Tutaj niby był kolorek, ale tak naprawdę ciężko było odróżnić na początku margines zewnętrzny od zewnętrznego, a w tym momencie ikonka jest po prostu bardzo wymowna. Widzimy strzałki do wewnątrz, na zewnątrz i po prostu przyjemniej się pracuje. Omówiłem menu z lewej strony, także przejdźmy teraz do omówienia menu z prawej strony. Przede wszystkim to, co się zmieniło, to to, że jest dużo bardziej przejrzyste. Jak to osiągnąłem? Przede wszystkim ukryłem elementy, które nie są potrzebne zwykłemu użytkownikowi. Te są widoczne dopiero, kiedy włączymy tryb zaawansowany dla dewelopera. Natomiast widzimy, że przykładowo dodatkowe skrypty to nie jest coś, co raczej by nas interesowało i w ten sposób, jak przeglądamy kreator, dużo łatwiej na pewno się pracuje. A teraz przejdę do formatowania tekstu. Tutaj też było całkiem sporo zmian. Zaznaczmy fragment dowolny i to, co zobaczymy, to to, że belka, która służy do szybkiej edycji danego fragmentu tekstu, została podzielona na trzy części. Pierwsza to jest edycja danego elementu, czyli w tym momencie możemy przykładowo coś pogrubić, wyrównać i tak dalej, ustawić link. Kolejna jest na dodawanie elementów, tutaj widzimy również opcję wstawienia ikonki, zdjęcia i tak dalej.
A ostatnia to jest część właśnie na zaznaczanie, czy to zaznaczenie całego fragmentu tekstu, całego bloku tekstu, bądź dowolnego innego bloku, albo po prostu odznaczenie wszystkiego. Żeby Was nie zanudzać, przechodzę od razu do kolejnej funkcjonalności. W zasadzie jest to takie drobne usprawnienie, ale można to docenić, jeśli właśnie byśmy pisali dużo tekstu, wystarczy zaznaczyć fragment tekstu i w tym momencie co możemy zrobić? Nacisnąć Ctrl B i to, co się dzieje, to właśnie widzimy bold, pogrubiony fragment tekstu. Takich skrótów klawiszowych jest dużo więcej. Przykładowo możemy co zrobić? Możemy zaznaczyć cały fragment tekstu, właśnie taki, i w tym momencie, kiedy nacisnę Ctrl D, co się stanie? Zduplikuje się właśnie ten blok. Prawie zapomniałem Wam powiedzieć o jeszcze jednej istotnej zmianie, która zaszła z lewej strony w menu. Otóż zakładki, które widzimy, które mają pomóc w filtrowaniu poszczególnych ustawień konkretnych elementów, jest teraz cały czas otwarte, także dużo łatwiej jesteśmy w stanie po prostu z tego korzystać, tak? To wręcz zachęca, żeby to kliknąć. Wcześniej to były dwa kliknięcia, musieliśmy listę rozwinąć, wybrać konkretną opcję, a teraz pozostaje właśnie jeden klik i od razu widzimy przykładowo opcję układu albo wszelkie opcje związane z wyglądem. Oczywiście nie są to wszystkie zmiany, ale omówiłem te najistotniejsze. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście dajcie znać, czy chcielibyście z takiego kreatora sami korzystać. Zachęcam do pisania komentarzy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.